Ten materiał omawia dla Ciebie wszystkie najważniejsze style w sztuce. Od razu mówię, że minimum od trzech lat czułem, że powinienem taki materiał nagrać. Wiedziałem, że to ważne i to sam po sobie, bo na swoją maturę szedłem tak bardzo nieprzygotowany w tym zakresie, że jakby komisja egzaminacyjna na ustnym miała moją mamę jako zakładniczkę, to i tak nie wymieniłbym różnic pomiędzy impresjonizmem a ekspresjonizmem. Byłem kiedyś też w związku ze studentką Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie i na własnych oczach widziałem tę przemianę, jak ze spoko gościa, nawet takiego Rizzlera, zacząłem być traktowany w jej oczach jak nieczuły na piękno goblin. Do dziś, bardziej niż do Muzeum Sztuki Współczesnej, wolałbym pójść na żyletę Legii, ubrany w miks szalika Lecha Poznań, koszulki Arki Gdynia i z flagą Widzewa Łódź. Ale właśnie dlatego zdecydowałem się opracować ten materiał, bo wiem, jak to jest, kiedy jedyna sztuka, z którą masz kontakt, to ta, którą wypłaca ci w ciemnej uliczce właśnie kibic Legii.
Kosa z policją jest zawsze i wszędzie?
Cały czas i całe życie.
Także zapraszam Cię na podróż po najważniejszych pojęciach związanych ze sztuką i na zachętę powiem Ci od razu, że wystarczy te rzeczy rozumieć na poziomie dosłownie zdolności wygenerowania z siebie trzech, czterech zdań i już automatycznie trafiasz do top jednego procent intelektualnej elity narodu i przechodzisz przez ustny polski albo randkę jak polska reprezentacja przez San Marino.
Aj, masz Smolarek? Jest szansa, jest dziesiąty gol!
Zacznijmy od giga ważnej uwagi. Sztuka jest, jak to się mówi, eklektyczna, co oznacza, że często style mieszają się, przeplatają, czasowo na przykład nakładają na siebie w ramach jednego dzieła. Dla twojej nauczycielki albo koleżanki, która już w wieku szesnastu lat chodzi przed szkołą do kawiarni poczytać kawkę, będzie to fascynujące, ale dla przeciętnego człowieka ten fakt sprawia, że nauka stylów jest po prostu trudniejsza. Bo w większości dzieł, jakie poznajesz na przykład w szkole czy na studiach, takie pytanie, to znaczy jaki styl możemy tutaj znaleźć, ma kilka odpowiedzi. Nie jedną złą, jedną dobrą, tylko kilka odpowiedzi, których poprawność powiedzmy, że się stopniuje. I przez to możesz dosłownie naraz mieć rację i być w błędzie, opisując coś jako dzieło surrealistyczne, ale to tak naprawdę jest kubizm, ale taki surrealistyczny. Dobrze obrazuje to obraz Impresja Wschód Słońca, Moneta. To jest dzieło, które dosłownie dało nazwę całemu ruchowi impresjonistycznemu, ale i tak niektórzy interpretują je jako przedstawiciela symbolizmu, bo przecież autor przez rozmazany krajobraz próbuje nam coś powiedzieć, chowa znaczenie za jakimś symbolem. Także zapamiętujemy to słowo wytrych, eklektyzm, bo pewnie warto się będzie w pewnym momencie twojego życia nim sfleksować.
A style zacznijmy od realizmu, który jest w tym zestawieniu podejrzanie prosty i sprowadza się do jak najwierniejszego przedstawiania rzeczywistości, bez zbędnych dodatków czy wyolbrzymień. Jeśli widzisz jakiś obraz i czujesz, jakbyś patrzył przez okno albo patrzyła przez okno, to prawdopodobnie realizm. W stylu tym sam fakt wiernego przedstawienia rzeczywistości już oznacza punkty dla autora i szacun wśród innych artystów, którzy porównują się ze sobą na to, komu bardziej uda się być właśnie jedną z kamerek w twoim telefonie. To dlatego obraz, na którym widzisz na przykład drogę, która no po prostu wygląda jak błotnista droga, to jest szczyt geniuszu realizmu. Bo artysta sprawił, że patrzysz na drogę i myślisz sobie, no faktycznie droga. Tak wygląda droga. Dobrym przykładem jest Gustave Courbet, czy jak to się tam wymawia, przedstawiający zwykłych ludzi i ich codzienne życie. Jego słynny obraz Kamieniarze pokazuje robotników bez żadnego retuszu czy idealizacji. No i to jest jakby O G realizm. W Polsce przedstawicielami realizmu jest Józef Chełmoński, znany z takich dzieł jak Babie Lato czy Bociany. I żeby była jasność, proszę nie wpadać mi w kompleksy, że nie znasz tego Gustawa Courbeta, a Józef Chełmoński kojarzy ci się z pociągiem P K P albo też dosłownie z niczym. Bo nikt tych ludzi nie zna. Ja ich przytaczam, żeby ci pokazać, o co chodzi, ale przecież też nie robię tego z głowy, tylko po prostu zrobiłem wcześniej research. Jest jeszcze hiperrealizm, czyli taki realizm, tylko że bardziej. No sorry, podstawa programowa made me do it i jakby to zaznaczyć, że jest realizm i hiperrealizm. Symbolizm to z kolei nurt, który rozwinął się jako reakcja właśnie przeciwko realizmowi i tak najłatwiej moim zdaniem go zrozumieć. Twórcy symboliczni odrzucają dosłowne, właśnie realistyczne odwzorowanie rzeczywistości, zamiast tego skupiając się na wyrażaniu jakichś ukrytych emocji, jakichś idei, snów i wewnętrznych przeżyć człowieka poprzez symbole i alegorie. Znaczy mówią, że przedstawianie kamienia jako kamień jest po prostu nudne. Jeśli chcesz opowiedzieć o rewolucji, to nie malujesz jak realista możliwie wyraźnego tłumu ludzi walczącego o swoje prawa. Nie skupiasz się na oddaniu emocji na twarzy albo zrobienia, nie wiem, zakrwawionych flag, tylko robisz na przykład krajobraz wąwozu lessowego i tam rośnie jakiś kwiatek. Ale on tam nie powinien rosnąć, ale w sumie nie wiadomo, co to jest, bo jest też trochę rozmazane, ale to jest ta twoja symboliczna rewolucja.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Kolejny styl w sztuce, który trzeba znać, to kubizm. Kubizm wygląda jak puzzle, ale układane bez instrukcji i z dodatkowymi częściami z innego pudełka. Omawianie tych dzieł w szkole to jeden z testów na to, czy jesteś gotowym albo gotową do pełnienia ważnych ról społecznych, wrażliwym, wrażliwą na sztukę, częścią elity intelektualnej narodu, czy po prostu goblinem albo goblinicą. Ja zdecydowanie jestem na przykład goblinem, bo panny z Awinionu Picassa wyglądają dla mnie jak zdjęcie, które ktoś pokroił nożyczkami, wsadził do garnka na bigos, wymieszał, wysuszył i potem posklejał w pośpiechu, no i powiedział, patrzcie, panny z Awinionu. Polecam serio kojarzyć kubizm z puzzlami, bo cechował się on uproszczeniem form do geometrycznych brył oraz bardzo częstym używaniem kolaży.
Artyści próbowali rozkładać obiekty na proste, geometryczne kształty, takie jak sześciany, stożki czy cylindry. W Polsce kubizm promowała Maria Jarema, której geometryczne uproszczenia przypominają trochę taką stylizację Minecrafta, tylko że w bardziej artystycznej wersji. No i teraz duet ze wstępu, czyli impresjonizm i ekspresjonizm. Zacznijmy od impresjonizmu. Coś idealnego dla tych, którzy ciągle się spieszą i łapią świat w locie, tak w ruchu. Styl ten narodził się w dziewiętnastowiecznej Francji, kiedy to artyści zbuntowali się przeciwko sztywnym regułom akademickim i wzorcom męczonym już od antyku. O antyku będzie zresztą zaraz. Tutaj liczy się pierwsze wrażenie, ulotność momentu i niepowtarzalna gra światła na na przykład przedmiotach albo na krajobrazie. Claude Monet, twórca na przykład nenufarów, uchwycił piękno przelotnych chwil, ukazując światło odbijające się od tafli wody i subtelne zmiany kolorów zależne od pory dnia. I to też nie ja to wymyśliłem, w sensie taki opis tego, co zrobił Monet, żeby była jasność. No ale w sumie się zgadzam. W Polsce impresjonizm reprezentował między innymi Władysław Podkowiński, którego Szał Uniesień to jest świetny przykład tego stylu. Pełen emocji i ekspresji, lekkości pędzla i fascynacji taką właśnie przede wszystkim grą światłem.
Nice.
Z kolei ekspresjonizm to jest styl stworzony dla tych, którzy chcą, no właśnie, pokazać emocje, przede wszystkim na zewnątrz i chcą krzyczeć o nich głośno. I mówię tutaj o darciu mordy nieprzypadkowo, bo właśnie Edward Munch ze swojej, chyba Munch albo Mun, Munch przez C H, ale nie wiem, czy reszta świata tak czyta C H. No w każdym razie pan Edward, pisany przez V, swoim pewnie znanym ci obrazem Krzyk doskonale pokazuje, jak silne emocje mogą deformować dosłownie postrzeganie rzeczywistości. I to jest taka esencja ekspresjonizmu, że to ekspresja wpływa na odbiór obrazu. W Polsce ikoną ekspresjonizmu i jednocześnie ikoną narkomanii był Stanisław Ignacy Witkiewicz, znany jako Witkacy. Innym ciekawym przykładem z polskiej podstawy programowej może być twórczość Tadeusza Makowskiego, który często operował uproszczonymi, niemal lalkowymi postaciami i wyraźnymi kontrastami kolorystycznymi, oddając atmosferę dziecięcych emocji i niepokoju, na przykład w obrazie Kapela Dziecięca. I teraz giga ważna sprawa, czyli rozróżnienie między tymi stylami, wytłumaczona specjalnie dla nieuważającego na lekcji głazu narzutowego. Bo oba style stawiają na subiektywne odczucia artysty i indywidualny sposób patrzenia na świat i pozwalają artyście łamać reguły, żeby robić na nas wrażenie. W sensie na przykład zniekształcać kształty. Tak, świetnie powiedziane. Zarówno impresjoniści, jak i ekspresjoniści odrzucają jakąś obiektywną, realistyczną rzeczywistość i starają się ukazać osobiste wrażenia, odczucia czy emocje. Ale impresjonizm dąży do uchwycenia delikatnych wrażeń i subtelnych zmian przede wszystkim światłem czy kompozycją, skupiając się na tym, co jest widoczne na zewnątrz. To znaczy to zniekształcenie i te zmiany, to wrażenie wynika na przykład z tego, jaka jest pogoda. Ekspresjonizm natomiast narzuca, czy właśnie wchodzi głęboko we wnętrze artysty i osoby, która jest przedstawiana, czy na przykład zwierzęcia, które jest przedstawiane w danym dziele, przedstawiając rzeczywistość przefiltrowaną przez te intensywne, bardzo często bolesne albo jakieś takie wzburzone, na przykład gniew, emocje. Czyli jeśli obraz wygląda jak jakieś lekko rozmazane zdjęcie, ale jednak dalej jest to zdjęcie z plaży i daje ci taki vibe, jakby pasował do jakiegoś Pinteresta, to to jest pewnie impresjonizm.
A jeśli przypomina Ci teamfight w LoLu albo nagranie z Pogo na Openerze, to gratuluję, bo właśnie znaleźliśmy ekspresjonizm. I powiem Ci zupełnie serio, zero presji, ale ja właśnie na podstawie takiego wytłumaczenia dosłownie sam po dziesięciu latach edukacji podstawowej zrozumiałem, jaka jest różnica między tymi stylami, więc mam nadzieję, że Tobie też się udało.
Będzie dobrze.
Następna, obstawiam, że dobrze Ci znana pozycja, to surrealizm, który jest jak sen na jawie po oglądaniu na maksymalnej głośności wszystkich filmów mister Beasta.
I just bought that private island. This island has a beach, it has a jungle, it has a cave.
A cave?
Salvador Dali, czyli mistrz tego stylu, eksploruje podświadomość i pokazuje światu obrazy rodem z dziwacznych marzeń sennych, jak choćby trwałość pamięci, którą znamy szerzej jako rozpuszczone zegary. U nas surrealizm najlepiej reprezentował Zdzisław Beksiński, którego mroczne wizje mogłyby spokojnie występować jako plakaty promujące horrory. Surrealizm zrodził się na początku dwudziestego wieku jako reakcja między innymi na okropności wojny. W tym sensie takie właśnie kojarzenie tych obrazów z brzydotą, może śmiercią jest przydatne, chociaż nie jest to ich jedyny zakres tematyczny oczywiście. Artystów tego nurtu fascynowała faktycznie śmierć, ale też na przykład teorię psychoanalizy Zygmunta Freuda. No i właśnie ta twórczość taka jest, gdyby badania Freuda były obrazem. A teraz idziemy na drugi biegun, bo czas na sztukę klasyczną, matkę wszystkich stylów w sztuce. Jeśli mielibyśmy użyć porównania, to klasyczny antyk, taki antyk grecko-rzymski, który znamy z naszego kręgu kulturowego, to jest jak silnik w samochodzie. Co by ze sztuką ktoś nie robił, co by artysta nie chciał sobie zaplanować i czego by nie próbował, czy nie chciałby zrobić E-klasy, czy multipli, czy nie wiem, czy nie projektowałby Mana T G X, to i tak musi pokornie pogodzić to wszystko z faktem, że każdy pojazd mechaniczny ma silnik. Tak samo sztuka z antyku grecko-rzymskiego była dla wszystkich twórców późniejszych epok podstawą i punktem wyjścia. Albo się do niej nawiązywało, ulepszając ją, albo wspominając ją, albo negując jej zasady i wartości. Jeśli miałbym sprowadzić sztukę klasyczną do takiego zestawu cech, to bardzo wysoko na tej liście byłoby słowo ideał. Sztuka klasyczna to idealne kształty, spójna kompozycja, piękne i dokładne przedstawienia, z reguły pięknych i dokładnie odwzorowanych postaci. No i dużo o bogach na poziomie tematycznym. Obecnie ciężko odróżnić dzieła klasyczne od dzieł, które są późniejszym wyobrażeniem tego stylu, no i to się nazywa klasycyzm. Właśnie w osiemnastym wieku sztuka ta odrodziła się tak na pełnej petardzie w postaci dosłownie klasycyzmu, jako reakcja na barokowy przepych. Wtedy to Jacques-Louis David namalował swoje słynne dzieło Przysięga Horacjuszy, w którym emocje są silne, ale jak widzisz, są idealnie kontrolowane, a postacie wyglądają, jakby trenowały przez lata na siłownię, tak aby idealnie zapozować. W Polsce w osiemnastym wieku klasycyzm reprezentuje na przykład Marcello Bocciarelli, który maluje precyzyjne, pełne harmonii portrety króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, no i ogólnie polskiej arystokracji. I w sumie nie są to dzieła ciekawe, ale bardzo dobrze oddają ducha antyku, no i właśnie klasycyzmu.
I robi się teraz ciekawie. I mówiąc ciekawie, mam na myśli podstępnie, dwuznacznie i po prostu trochę trudniej. Bo podział stylów w sztuce pokrywa się częściowo, tak jak rozumiemy go w szkole, z podziałem na epoki, które znasz przede wszystkim z podziału literackiego. I tak na przykład renesans ma swój styl w sztuce, przynajmniej w podręczniku, tak jak opartym o podstawę programową. Jest normalnie styl renesansowy. Są takie epoki, które właśnie mają taki styl bardziej niż inne, z dużą reprezentacją dzieł, które nie będą już na przykład tylko dziełami realistycznymi, ale będą na przykład dziełami realistycznymi i romantycznymi, albo i realistycznymi, i renesansowymi. No i właśnie, renesans to styl, który postawił na człowieka jako centrum wszechświata. Artyści tej epoki, jak na przykład Leonardo da Vinci czy Rafael Santi, dążyli do harmonii, piękna i idealnych proporcji, co dobrze zobaczysz na przykład w Monalisie czy Szkole Ateńskiej, albo w moim filmie poświęconym całej epoce renesansu, gdzie miksuję ze sobą literaturę i sztukę. Kolejny styl, taki właśnie styl w sztuce, to romantyzm. Narodził się jako reakcja na oświeceniowy racjonalizm i rozwinął przede wszystkim w tych częściach Europy, w której mieszkańcy nie byli regularnie wysyłani na obowiązkową grę w Minecrafta na Syberii. Taka Francja czy Prusy dosłownie zachwycały się ideą wolności emocji i zrywania z wiedzą wynikającą z rozumu, stawiając na pierwszym miejscu no, indywidualne uczucia, fantazję i właśnie naturę. Eugène Delacroix, jeśli, no właśnie, znowu jest ryzyko, że mówię to kompletnie nie tak, jak się powinno, malował sceny pełne pasji i dramatyzmu, jak na przykład wolność wiodąca lud na barykady. Żeby nie było, mamy w Polsce romantyzm w sztuce. Reprezentował go na przykład Piotr Michałowski, który słynął z dynamicznych i emocjonalnych scen bitewnych oraz portretów pełnych właśnie ekspresji, jak to lubili romantycy. Barok to z kolei styl dla tych, którzy uważają, że więcej znaczy lepiej. Pełen przepychu, dramatyzmu i efektownych kontrastów, czyli tworzenie albo może bardziej zamawianie sztuki barokowej, to jest obowiązkowy przystanek na liście każdego organizatora loterii z e-bookami w Polsce. Ale żeby nie było tak prosto, w środku tego złota, srebra, obrazów o wymiarach telebimu i kościołów wielkości centrum handlowego stała wiara, to znaczy tematyka biblijna, jak w klasycznych dziełach z głębokiego średniowiecza.
No tak było.
Taki na przykład Caravaggio tworzył obrazy pełne teatralnego oświecenia i intensywnych emocji, jak słynna Wieczerza w Emaus. I teraz zaczynamy szybkie strzały. Style dużo mniej obecne w podstawie programowej i w świadomości społecznej, najprawdopodobniej po prostu dlatego, że tak się wylosowało autorom podręczników. Secesja to jest styl pełen elegancji i subtelności, finezyjnych motywów roślinnych, które będą przeważać w tematyce. Alfons Mucha swoimi dekoracyjnymi, pełnymi gracji plakatami stworzył kanon tej estetyki, a w Polsce Wyspiański, czyli wszechstronny twórca, łączył motywy roślinne z naszą symboliką narodową i za co w sumie należy się serio szacun. Widać to chociażby w słynnych witrażach czy projektach wnętrz. Fowizm to styl, który udowadnia, że kolory mówią głośniej niż słowa. Artyści tacy jak Henri Matisse używali intensywnych, żywych barw, odrzucając realizm na rzecz ekspresji emocjonalnej. Ich obrazy przypominają kolorowe marzenia senne, pełne energii i spontaniczności. Obrazy Matisse'a były też ulubionymi dziełami mojej byłej dziewczyny, tej z Akademii Sztuk Pięknych. Możesz wykorzystać to na przykład na sprawdzianie albo na maturze.
W Polsce taką formę bliską fowizmowi reprezentowali między innymi Tytus Czyżewski, który eksperymentował z kolorystyką, tworząc pejzaże i portrety. Dadaizm z kolei to jest styl, z którym mocno reluję, tworząc ten materiał. Styl, który powiedział nie wszystkim zasadom i w ogóle wszystkiemu. To jest dekadencja, tylko że i tak malujesz obraz. To kolejny styl, który podobno narodził się między innymi jako reakcja na absurd wojny, promując sztukę nonsensu i prowokacji, ale na dosłownie każdym poziomie. Jakbym miał to wytłumaczyć właśnie najprościej jak się da, dadaiści różnią się na przykład od abstrakcji albo od impresjonizmu, które też w pewnym sensie no, negują jakąś klasyczną formę tym, że robią to bardziej i naraz na każdym poziomie, jaki jest możliwy. Jedną ręką tworzą jakieś dzieło, które nie jest na kanwie tak jak ma być normalnie obraz, tylko jest, nie wiem, na chusteczce do nosa, a drugą ręką pokazują odbiorcy fakersa, żeby jeszcze bardziej go zszokować. Minimalizm to jest z kolei styl dla tych, którzy uznają, że nawet linijka tekstu to już jest za dużo. Marek Rothko zapełnia wielkie płótna jednolitą plamą koloru, która sprawia, że widz zaczyna się zastanawiać, czy to serio jakby co ja, co, co się dzieje, co ja robię ze swoim życiem. W Polsce minimalistą jest Henryk Stażewski, którego geometryczne kompozycje są prostsze niż przepis na jajecznicę, a mimo to przyciągają wzrok swoją elegancją i z jakiegoś powodu trafiają w ogóle do muzeów. No ciężko mi być w szczerym zachwycaniu się akurat tym stylem.
Bruh. Bruh.
Abstrakcja to z kolei taki tajny szyfr malarzy, niby nic nie widać, a jednak coś czujesz i nawet da się to jakoś interpretować. Polski artysta, bardzo znany, czyli Wojciech Fangor, możesz to sobie wygooglować. No właśnie, znowu, to są kolory i formy, ale tak naprawdę to jest to, co chcesz, żeby to było, ale pan Wojciech Fangor też, on ma na to plan. A jeśli tego nie rozumiesz, to wracasz na start i musisz oglądać ten film od początku, a potem wszystko inne, co jest na tym kanale. Na koniec dorzucam jeszcze pop art i street art, czyli na przykład Andy'ego Warhola, który sprawia, że puszki z zupy stają się dziełem sztuki, a komiksy wiszą w galeriach zamiast w kioskach. Banksy, Warhol czy Pągowski właśnie widzą, że społeczeństwo się rozwija, widzą konsumpcjonizm albo widzą industrializację i wykorzystują ją jako tematykę i przesłanie swoich dzieł. I to tyle. Taka lista, która na pewno nie jest zamknięta, bo nie dotknęliśmy praktycznie na przykład epoki średniowiecza, którą omawiam w swoim materiale o średniowieczu i bardzo mocno Cię tutaj zachęcam, żeby poznać tamtejsze style. Zachęcam Cię do innych materiałów na tym kanale i nieważne, do czego ta wiedza jest Ci potrzebna, mam nadzieję, że podałem ją w sposób, który jest dla Ciebie zrozumiały. Wiem jedno i mówię to zupełnie szczerze, że ja sam na koniec tego materiału zrozumiałem, o co chodzi w niektórych z tych stylów i mam szczerą nadzieję, że Ty również. Cześć!